Dzień dobry, tu Piernicząca. Bardzo się cieszę, że pierwszy podcast dostał taki miły odzew. Oczywiście mogłabym powiedzieć, że dostałam masę, po prostu masę gratulacji. Dostałam ich może z osiem, ale dla mnie to jest masa, masa gratulacji, dlatego że przez wiele lat prowadziłam swoją działalność i miałam taką gronę, grono klientów, które, które często się do mnie odzywało, zamawiało, a po zamknięciu biznesu porzuciłam moje, na rok porzuciłam moje pierniczenie, moje pieczenie i po prostu jest mi strasznie miło, jak widzę, że w internecie ktoś pozostawia reakcję, gdzie kojarzę go z tamtego czasu, kiedy byliśmy w rozkwicie. No i to, to jest takie, takie przyjemne i czytam te komentarze i tak czytam te wiadomości prywatne, że mam podobnie, albo moje życie nie jest skrojone na moją miarę, albo nie było skrojone i wiecie co? I mi się chce po prostu ryczeć, bo jestem bardzo zadowolona. Moje dzieci wczoraj powiedziały mi coś takiego, że mamo, i tu wymieniły chyba Enziego, mówię, mamo Enzi, on też jak zaczynał, to coś tam, mamo, jak ktoś zaczynał, to w ogóle zupełnie inaczej. One są tak otwarte i tak mi kibicują. I wczoraj mieliśmy taki ciekawy wieczór, bo ja siedziałam przed komputerem i tam, wiecie, tam grzebałam, patrzyłam, zastanawiałam się, jak to jeszcze wrzucić na, na YouTube'a. Gdzieś tam jeszcze grzebałam i jedna córka przyszła i powiedziała, tu masz błąd. Czytałam, ale tu masz błąd. Boże. Mogę Wam powiedzieć tak, że jeżeli boicie się robić coś, bo ktoś Wam, no nie wiem, zwróci uwagę, publikuję teksty od lat powiedzmy jedenastu. Teraz troszeczkę mniej, ale kiedyś bardzo dużo pisałam. I wiecie co? Zawsze publikowałam z błędami. Czasem się zdarzyło, że ktoś mi napisał, że jakiś błąd jest, a czasem nie. I te błędy były non-stop. I ja nie wiem, czy to jest dyslekcja, nie mam tego, <laughs> nie mam tego sprawdzonego, ale mogę czytać pięć sześć razy, ja tego nie zobaczę. A dopiero jak opublikuję, dopiero się to pojawi. I co z tego? Ktoś pomyśli sobie, że a, to, pff, pff. A prawda jest taka, że mogę powiedzieć Wam wprost, że parę osób na przestrzeni życia przyznało mi się, że pod wpływem moich tekstów zmieniło coś w życiu. Albo, albo nawet padło, życie mi odmieniłaś. Kurde. I co? Co jest ważniejsze? Ten błąd, który popełniłam, przecinek w złym miejscu, albo nawet błąd ortograficzny, czy to, że ja to życie odmieniłam, chociaż jest to po prostu dla mnie niesamowite, jak można komuś odmienić życie, aczkolwiek wiem, no przecież wiemy, że, że niektóre teksty wpływają na nas i zostają z nami w serduszku. Więc dzisiaj chciałabym kontynuować w tym trzecim, trzecim odcinku hashtag trzy, bo moja córka też mi powiedziała, mamo, rób hashtag jeden, hashtag dwa, hashtag trzy i ja tak do niej, wiecie, jako inne pokolenie, mówię, ale tutaj, tutaj była taka opcja, żeby zrobić odcinek drugi i ja to wcisnęłam. No dobrze, mamo, ale mimo wszystko wizualnie to weź lepiej tak. No ona ma trzynaście lat, nie? I tak było mi fajnie, bo wiecie co, wczoraj klikałam w komputerze, klikałam i w tym samym czasie moja trójka dzieci, jedna córka, siedziała na tablecie graficznym, sobie rysowała jakieś tam postaci, postaci, które, no, no wiem, co to za stan, ja całe dzieciństwo przesiedziałam nad kartką papieru i, i malowałam. Druga córka jest organizatorem jakiegoś konkursu i po prostu drukowała mi strylion kolorowanek. A mój syn postanowił zrobić ciastka na kolację z ciasta francuskiego, które skończyło się oczywiście tym, że wszyscy byliśmy zachwyceni, ale no ból brzucha <laughs> był u niego, bo było trochę za ciężkie. Ja tak sobie pomyślałam, że to nie chodzi o to, żebyśmy były tymi takimi rodzicami i przepraszały za to, że my w ogóle pracujemy. Bo przecież bardzo często jest tak, że my myślimy sobie, że Boże, ja powinnam, ja powinnam, powinnam mieć zawsze gotowy obiad, powinnam mieć zawsze czas dla dzieci, powinnam mieć zawsze to i tamto, powinnam mieć zawsze posprzątane, powinnam. Ja lubię mieć posprzątane. Lubię, jak nie ma tony sierści na podłodze, naprawdę lubię, ale lubię też swojego psa. I pies równa się tona sierści, jeśli masz psa z sierścią. Ja mam psa z sierścią, mojego kundelka kochanego. I patrzyłam na to, że każde dziecko zajmuje się swoimi sprawami i było to w porządku. Nawet jak nie zrobiłam kolacji, to i tak są składniki w lodówce, więc one po prostu mogą sobie tą kolację zrobić. I my ze swoją taką matczyną troską bardzo często przekraczamy taki nasz, nasze przyzwoite granice bycia rodzicem takim nienadgorliwym. Bo często nam się wydaje, że my naprawdę powinnyśmy tamtemu dziecku wszystko zrobić. I, i zanim dodam jeszcze o tym życiu skrojonym na miarę, nawiązując do poprzedniego odcinka, bo mam jeszcze, jeszcze coś ciekawego do powiedzenia w tym temacie, to chciałabym jeszcze powiedzieć, że na przestrzeni lat, jak rozmawiam z ludźmi, nie tylko tam gdzieś tam w mojej kawiar- kawiarence, którą miałam, czy z napotkanymi na swojej drodze, czy nawet opowieściami mężczyzn z Tindera, bo też bardzo często jest tak, że, że ja znam tych ludzi, gdzieś poznałam, rozmawiałam, bo mnie interesuje człowiek i na przykład nie doszło do żadnej randki, ale mogliśmy porozmawiać i ja mogłam też zobaczyć perspektywę męską, jak to wygląda. I na przykład jeden, jeden człowiek powiedział mi, że jest pod wrażeniem tego, ile moje dzieci ogarniają. I ja tak zastanawiałam się, jak to, przecież no nie ogarniają nie wiadomo jak dużo. Ale chodzi o to, że on patrzył ze swojej perspektywy. On nie miał dzieci, ale miał w bliskim towarzystwie osobę, która, ym, która nie pracowała i która miała dziecko dwunastoletnie i strasznie mu usługiwała. I co tu się dzieje w takiej sytuacji? Dlaczego tak się wydarzyło? Bo ta pani bała się iść do pracy. I ona, żeby znaleźć tam potwierdzenie swojego bycia niepracującą osobą, tak mi się wydaje, to po prostu bardzo dużo uwagi dawała tej córce, przez co ta córka nie mogła ogarniać sama, nie dostawała tych narzędzi, które potrzebuje dziecko dwunastoletnie, czyli samodzielność.
I tutaj też, jeżeli macie dzieci, to może nie jestem jakimś wybitnym ekspertem, ale chcę powiedzieć, że jeżeli oddaje się dzieciom ich odpowiedzialność i mówi się, ja mam swoją pracę, ja mam swoje rzeczy, ja się interesuję wieloma rzeczami, ja mam swoją przestrzeń, ja chcę powiedzmy mieć, mieć chłopaka, dziewczyny. I wy macie swojego tatę, miejcie swojego tatę, ale ja też chcę mieć chłopaka, chcę chodzić na randki. Wiecie, jak ktoś, to, jak jesteś, jesteś szczery z dzieckiem, jakie to jest komfortowe nie tylko dla ciebie, ale też dla nich. One wiedzą, co się dzieje, oni muszą się domyślać i się okazuje, że ta dziesięcioletnia dziewczynka na przykład, bo też powiedzmy poznałam jakąś tam dziesięcioletnią dziewczynkę jednego z moich partnerów, Boże, jak to brzmi, jednego z moich partnerów. Nie przyznawałabym się do tego na głos, ale już ustaliłam, że w tym podcaście będę z wami po prostu jak koleżanka. Więc jeden z moich partnerów miał córkę, która po prostu tak jakby, no, rozwojowo była dużo dalej niż, dużo, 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 dużo wcześniej niż moje dziesięcioletnie dziecko. I, i wieloma rzeczami się z nim, z tym dzieckiem nie rozmawiało. I tą dziesięcioletnią dziewczynkę, która miała ciało, szczerze mówiąc, takiej trzynastki, czternastki, mental miała jakby miała pięć lat. A to właśnie przez to, że nie rozmawiało się z dziećmi, nie pozwalało się jej da-, trochę dać tej takiej dojrzałości emocjonalnej. I nie mówię tu, żeby mówić dzieciom wszystko, bo też nie można robić sobie z dzieci naszych terapeutów, nie? To też się zdarza. Też miałam taki przypadek, że kobieta zrobiła sobie z dziecka, swojego dziecka terapeutkę i przyjaciółkę terapeutkę. To też trzeba wiedzieć, kto jest rodzicem, kto jest, kto jest dzieckiem. Ale chcę powiedzieć, że takie szczere rozmawianie z dziećmi i szczere rozmawianie o swoich potrzebach i szanowanie ich granic, ich potrzeb sprawia, że z czasem te relacje wyglądają całkiem fajnie i nie jesteś tak bardzo umęczony tym wychowaniem. No chyba że jest naprawdę sporo spraw do pozałatwiania i sobie ten grafik tak nawciskasz, nawciskasz, że jeszcze tu dentysta, jeszcze tu to, to tamto i w końcu w ogóle nie możesz się wyrobić na zakręcie. No to to tak, to wtedy jest, jest, jestem ja umęczona, ale jak zobaczyłam, jak one wczoraj mi kibicowały, jak one mi wczoraj podpowiadały i, i ja wcale, i, i ja wcale nie jestem w postawie, że jestem najmądrzejsza. Ja nawet robię czasem z siebie taką niemądrą, bo ja nie muszę wszystkiego wiedzieć, ale tak się cieszę, jak one mi podpowiedzą. I pytały się mnie, gdzie jeszcze wrzucę ten podcast, że jest tylko na Spotify'u. Powiedziałam, że wrzucę go na YouTube'a, bo już mi tam powiedziano mniej więcej jak i ja chyba będę wiedziała jak, ale wiem, że one mi to sprawdzą, one będą wiedziały, bo to dla nich też jest taka, taka ciekawa nauka. I kurczę, jestem bardzo wdzięczna i potrafię się cieszyć z małych rzeczy i cieszy mnie ta teraźniejszość, cieszy mnie każdy komentarz i każda gratulacja i każde powiedzenie hej, też tak mam. No i super. I wracając do tematu życia skrojonego na miarę, gdzie w poprzednim odcinku, jeśli nie słuchałeś, to proszę wróć do tego odcinka, bo tam właśnie było o relacjach, o tym, że czasem jesteśmy właśnie w tych za ciasnych ubraniach albo trochę za dużych ubraniach i się potykamy, Akurat może o dużych ubraniach nie było, ale za, za ciasnych ubraniach, w których po prostu nie jesteśmy sobą. I nawiązując do, do tych za ciasnych ubrań, to myślę sobie, że jak już sobie skroimy te ubrania na miarę, tak, bo tam było o tym, żeby, że, że, że skrojenie sobie ubrania na miarę to oznacza skrojenie sobie życia na miarę, tak, że jak nam nie pasuje to, to żeby zmienić, jak nam nie pasuje to, to żeby się przyjrzeć, żebyśmy się zatrzymali, mieli czas przyjrzeć, jak my chcemy, żeby to nasze życie było skrojone. I ym, tak sobie wczoraj pomyślałam, że tak naprawdę to my rodzimy się jako taki be, be, coś bezkształtnego schodzimy na ziemię, nie? Jako takie, no nie wiem, jako taka, no, no coś, co nie ma kształtu. I tak naprawdę kształtują nas nasi bliscy. I jeżeli, przypuśćmy, jesteśmy sobie gdzieś na, tam na górze, w niebie, gdziekolwiek, schodzimy na ziemię jako ta dusza i wpadamy do różnych rodzin. I wpadniemy do rodziny kwadratów. To ci wszyscy ludzie, którzy żyją jako kwadraci, jeżeli na przykład tam jest taka tradycja bycia kwadratem, to oni bezwiednie będą z nas robić kwadratów. Dobrze, że nie wariatów. Kwadrat, kwadraty, kwadratów będą robić, no kwadraty. <laughs> No poczekajcie. To oni będą z nas robić kwadraty. I to nie chodzi o to, że to jest złe, że oni będą nas, będą z nas robić tą figurę, dlatego że, że oni po prostu byli tak nauczeni. Tak? I wielokrotnie mamy, mamy to, że rodzice nas czegoś uczyli, a potem idziemy do kogoś i się okazuje, że ten ktoś miał w rodzinie zupełnie inaczej. No i rodzimy się w tej kwadratowej rodzinie i na przykład ktoś nam przez wiele lat powtarza, że my tu jesteśmy kwadratowi. I ty z czasem odkrywasz, że ty kurwa tym kwadratem nie jesteś. I tam się, wiesz, wypychasz jedną nogą, nie? Nagle się okazuje, że ty tak jakby wypychasz się z jednej strony i tobie się gdzieś tutaj rozpycha na jakiś trapez. I kto, albo nie wiem, no powiedzmy na rąb, tak? I ktoś przychodzi, patrzy, co ty robisz, co ty odwalasz. I mówisz, no ale ty stara, ty jesteś przecież kwadratem. Ale ty już wiesz, bo ty masz już tą głowę otwartą. I ty już, powiedzmy, coś przeżyłaś, coś ci przekliknęło, coś się otworzyło, to ta, ta klapka ci się w głowie otworzyła, że ty, kurde, hello, to nie jesteś ty. I na przykład y, rozpychamy się i czasem czujemy się jak czarna owca w rodzinie, bo no, no nie wiem, no bo powiedzmy inni mają tak, że powiedzmy są na etacie, albo gdzieś tam mają poukładane życie, albo nie potrzebują dodatkowych bodźców, nie, no nie wiem, nie mają tych powiedzmy tych A D H D-owych zachowań, bo nie potrzebują więcej. To jest w porządku, że oni nie potrzebują więcej, tylko nie w porządku jest kurwa to, że oni nas oceniają, że my potrzebujemy więcej. I kiedy zaczynasz dojrzewać do tego, że ty nie jesteś kwadratem, tylko może ty jesteś trapezem, rombem, a z czasem się okaże, że jesteś może nawet i kulką. Kulki też się zdarzają. Też byłam kulką przez parę lat, ale tak naprawdę to może ty jesteś właśnie gwiazdą, bo się tak powypychasz w tych odpowiednich miejscach, które ci pasuje, tak będziesz kroić to życie na swoją miarę, że ci wyjdzie, że ty jesteś gwiazdą.
I co? Nie jest to jakaś miła perspektywa? Hej! <laughs> Bo mi się całe życie wydawało, że ja jestem płaska, a jestem wypukła. Całe życie mi się wydawało, że jestem kwadratem, a tak naprawdę jestem trapezem, gwiazdą, a jeszcze ci ktoś powie. Ktoś, kto jest powiedzmy właśnie tym, tym kwadratem, na przykład nie z twojej rodziny. Co to kurczę ma być, ta gwiazda? Że w ogóle to takie jest jakieś kanciate, brzydkie i w ogóle. No, tak ci może powiedzieć osoba, która nie nadaje się jako ten puzelek skrojona na miarę twojego życia. <laughs> To takich ludzi nie chcemy, do widzenia. My sobie weźmiemy koleżankę, która powie: cześć, moja gwiazdo, no hi, hello, dzień dobry. I to jest po prostu najpiękniejsze, kiedy twoja codzienność jest taka, jak sobie skroiłeś właśnie na przykład na gwiazdę. I ważne jest, żeby pamiętać, że jak już sobie to życie na, na miarę kroimy, to żeby być też w tym elastycznym i po, po prostu jeżeli ktoś ci powie, że hello, co ty robisz, to żebyś ty wiedział, co ty robisz, nie? Bo tak naprawdę może się okazać, że ty zszedłeś z góry jako właśnie ta gwiazda, albo jako ta kuleczka, albo jako cokolwiek innego i cię po prostu wrzucili w tą foremkę i najważniejsze jest, żebyś ty po prostu odkrył to. I potem, tak jak to jest ten rozwój, że ktoś zaczyna w rozwoju i nie wiem, zaczyna od książek, zaczyna od podcastów i nagle mu się otwierają oczy i jest taki, o Boże, to jest wspaniałe. I to, i to, to do nas dochodzi na różnym etapie życia. Znam osoby, które bardzo wcześnie tak się rozwinęły. Ja się bardzo cieszę, że to, co się dzieje w mojej głowie w wieku trzydziestu sześciu lat, jest już, już jest naprawdę takie fajne i takie spoko. I, i cudownie jest w ogóle lubić siebie. To jest najwspanialsze, co może być. Lubić siebie i jeżeli wiesz, że coś u ciebie nie działa, to na przykład mieć na to uważność. Bo ja bym mogła nie lubić siebie za niektóre cechy, ale jeżeli je akceptujemy, to też mamy na nie uważność i mamy protokół na to, jak działać w takich sytuacjach. I w ogóle posiadanie protokołów na sytuację jest bardzo fajne, bo jeżeli już wiesz, że gdzieś tam, na przykład przypuśćmy ja, mam skłonność do interpretacji takiej, że powiedzmy, no nie wiem, ktoś coś rzuci mimochodem, a ja wiem, że potrafię to zinterpretować na tyle sposobów, że jest mi się czasem ciężko dogadać. I na przykład, no nie wiem, gdzieś powiedziałam publicznie, że miałam, że nie mogłam się doczekać kolejnego zjazdu studiów. Że po prostu nie mogłam się doczekać, bo, a wiecie, no mam, ja mam sporo zajęć w przeciągu miesiąca, jednak trójka dzieci, bycie menadżerem po prostu tej rodziny zajmuje czas, praca, rozwój, yy, <laughs> randkowanie też zajmuje czas. I I ta jakaś laska, taka młoda laska, którą kojarzysz, była taka zakochana bardzo, wyglądała tak romantycznie, no widać było, że miłość wylewa jej się z uszu, taka, no nie mówię to z zazdrością, ale że taka, że po prostu, po prostu wiecie, była w tym momencie takim, oh, i ona powiedziała, ja nie miałam czasu się nudzić. Tak, tak dużo się działo, że ja już myślałam, w ogóle pomyliłam zjazdy. I ja to słyszę i mój wewnętrzny głos, tak zwane ucho, nie wiem, to chyba ucho emocjonalne, mówi do mnie, co jest, kurna? A co? A że ja niby się nudziłam? Że niby, co ona chciała powiedzieć? Że ja się nudziłam cały miesiąc, że ja kurde nie mam co do roboty? Mam co do roboty. No ale, no wiecie, no przecież wiem, że to jest moje. I ja nad tym już popracowałam. I że nie trzeba interpretować tego, co inni ludzie mówią, ponieważ olanie takich rzeczy jest zdrowsze, dlatego że ja, no co, no, no ona to nie powiedziała chyba tego, żeby mi coś powiedzieć, tak? To było moje. Więc mój protokół na takie sytuacje jest, to jest twoje, to jest jej, ona nie musi rozumieć ciebie, a ty nie musisz się nią przejmować. Może ona nie miała nic na myśli, a ty i tak wiesz swoje. Aha, no to nie będę się nawet z tego tłumaczyć. I może dlatego właśnie inteligentni ludzie mówią coraz mniej. Ci bardziej odczytani, ci bardziej, którzy lubią siebie, mówią coraz mniej, coraz mniej krzyczą, coraz mniej się szarpią, nawet te kłótnie z drugim człowiekiem, który jest zupełnie gdzieś indziej niż my, wyglądają już inaczej, bo po co masz tracić czas na tłumaczenie się czy komuś tłumaczenie? No więc protokół na takie sytuacje jest bardzo istotny i bardzo pomocny. Polecam. Spisywanie sobie protokołu, protokołów, jak jest dobrze, na trudne momenty. Chcę Wam powiedzieć, że mm, jest tak, żebyśmy sobie przyzwalali na zmianę, że jak już sobie skroimy to życie na naszą miarę i wydaje nam się, że jest fajnie. Wiecie, jak to jest z ciuchem, który kupujecie. Zarąbiście leży, zajebiście. I wprowadzasz zmiany w swoje życie. Na przykład ćwiczysz, zaczynasz chudnąć i te zajebiste spodnie już nie są dobre. Czy ty się wkurwiasz na te zajebiste spodnie, że nie są dobre, czy idziesz kupić inne, mniejsze spodnie, też zajebiste? No ja bym nie wyrzuciła tych sta- większych spodni po prostu, bo bym wiedziała, że może <laughs> się zdarzyć, że za rok wrócę do tej wagi i co? No i, <laughs> no i co? No. Więc, więc jeżeli w życiu coś zmieniacie, jakąś rzecz i się okazuje, że coś, co skroiliście teraz, powiedzmy, skroiliście, no nie wiem, na gwiazdę pięcioramienną i teraz wam wychodzi na to, że wy właściwie z jednej strony to jeszcze potrzebujecie jakiegoś bąbelka, znaczy no już nie, <laughs> nie mówię o dziecku, poczekajcie, bo ja jestem na etapie takim, że ja nie chcę mieć więcej dzieci. I jak jestem na Tinderze i widzę trzydziestoparolatka, to ja mówię mu, hej, Ale tam przeczytałeś, że ja nie chcę mieć dzieci. I to się rozchodzi, nie? Jeden to się przyczepi i powie tak, no ja widziałem, ale mimo wszystko tak, mimo wszystko, ja nie chcę mieć dzieci, nie, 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 nie. A potem się okazuje jednak przy bliższym poznaniu, że on tam się zapomina i mówi, że jak będzie miał swojego bąbelka, to ja już wtedy mówię hej, <laughs> hej. Albo jest starszy facet, taki starszy facet, tak pod pięćdziesiątkę, no to ja już wiem, że on bąbelków nie będzie chciał, ale boję się z kolei, bo jednak jesteśmy ekipą głośną, więc niekoniecznie, bo może akurat będzie potrzebował już ciepłych kapci. No ale może się okazać, że jesteś tą gwiazdą i gdzieś ci z boku wyrośnie, no nie wiem, no jakiś kwiatek, <laughs> że po prostu coś, forma ci się zmieniła, tak? Że, że nagle jest coś, że potrzebujesz czegoś jeszcze od życia, albo potrzebujesz gdzieś iść w jakimś kierunku w rozwoju i, i żeby dać sobie to przyzwolenie, że to, że sobie skroiłam teraz życie na taką miarę, to nie znaczy, że ta miara będzie mi za rok pasować. Jestem na tym etapie, a za rok będę na, na innym etapie. I też jest tak, na przykład ja zauważyłam to u siebie i już nad tym nie płaczę, że w tych latach towarzyszą mi ci ludzie, a w innych latach inni ludzie. I nawet jeżeli ja sobie stworzę priorytety, z kim chcę być blisko i jaką relację pielęgnuję, to nie ma wpływu na to, co zrobi ta druga osoba, bo ta druga osoba też się rozwija. I ta druga osoba może mieć z czasem inne potrzeby i moje towarzystwo może jej nie pasować. I mogą być jakieś powody, powody, z których ona ci po prostu powie do widzenia. I też trzeba się nauczyć, że w tych niektórych relacjach jesteśmy sobie po prostu potrzebni na jakiś tam moment, na jakieś tam miesiące czy lata. I jeżeli one się potem rozchodzą i, i to po prostu, jeżeli obojgu nie zależy, to okej. Jeżeli tylko jednej osobie zależy, no to kurczę, no nie ma co ciągnąć samemu, tak? I na przykład czasem się zdarza, na pewno słyszeliście, jak już się tak rozwijacie i jak już wiecie, w rozwoju zmienia wam się towarzystwo, które wam towarzyszy. I słyszycie takie, zmieniłaś się. Ja powiedzmy od koleżanki, która się nie zmieniła od lat i ona do ciebie, nie spodziewałam się tego po tobie. To jest na przykład wtedy, jak stawiasz granicę, nie? Nie mogę tego dla ciebie zrobić, albo nie przyjdę tu, albo cię nie zaproszę, albo nie przyjadę na święta. Zmieniłaś się. <laughs> No kurde, to jest takie zarąbiste. <laughs> A, po prostu nie mogę. Zmieniłaś się. Mhm. No i teraz tak, jak jesteś człowiekiem wrażliwym, przestraszonym, to myślisz sobie, Boże, zmieniłam się, co ja teraz zrobię, kogoś uraziłam, coś tam. A jeżeli ty już przejdziesz przez ten stan takiego oh my god, oh my god, Jezu, jak ja mogłam i przejdziesz z tego takiego, to jest takie dziwne, ja tam byłam, ja się bardzo cieszę, że ja już tam nie jestem, chociaż czasem mi się zdarza, bo ja nie lubię kogoś urazić czy obrazić, no nie krzywdzę ludzi specjalnie i przeżywam, jak ich skrzywdzę.
Ale ktoś na przykład wybierze, żeby się obrazić, nie? No i też z tym nic nie zrobisz. I, i na przykład właśnie jest takie, e, że ktoś powiedzmy coś ode mnie chce, a ja już nie mogę. No powiedzmy, no nie wiem, w tych latach mogłam, a w tych już nie mogę. I ten ktoś tego nie przyjmie, bo jest taki, wiecie, zakurzony, taki zbetonowy na przykład, jest takie, nie spodziewałam się tego po tobie. I co mam tu odpowiedzieć? Teraz to, <laughs> teraz to odpowiedziała, wiesz co, i ja po sobie też nie. I, i tutaj ta elastyczność nie będzie się ludziom podobać, twoja zmiana może się ludziom nie podobać, ale tak jak rozmawiam z osobami, które już są na takim fajnym poziomie luzu, że się robi czasem samotnie po tych takich terapiach i takich zrozumieniu siebie i takich, kiedy ty luzujesz już te gacie i kroisz te życie na swoją miarę i ktoś patrzy na to i jeszcze nie jest na to gotowy, rozumiecie? On jeszcze tam w głowie, on tam w głowie jest jeszcze w starym i on jeszcze nie jest w stanie zrobić tego kroku, więc jedynie co jest w stanie zrobić, to ciebie dźgnąć chamskim komentarzem. I tak bardzo często miałam, że ktoś mnie kurde dźgał. I ja nie rozumiałam dlaczego. Jestem miła, jestem sympatyczna, nikogo nie krzywdzę, jestem pomocna, a ktoś mnie kurna dzidą prosto w serce, nie? I jeszcze al- albo obca osoba, albo koleżanka. Boże, pamiętam taką jedną dziewczynę, która przychodziła do sklepu mojego tylko po to, żeby, żeby z uśmiechem mnie pochwalić, uśmiechem powiedzieć, że jest moją klientką, z uśmiechem coś tam i żeby mi wbić ten cholerny nóż w plecy. Pff, i wyjść z uśmiechem, bye! No, musiałam się tego nauczyć, co to są toksyczne zachowania i co to są takie karmienie się cudzą energią i kiedy to już potrafię i rozumiem, to jest o wiele łatwiej, czy to w związkach z mężczyznami, czy to w związkach właśnie takich koleżeńskich i, i, i czy u toksyków. O wiele łatwiej i szybciej wyjść teraz z jakiejś relacji, kiedy widzisz, że tutaj ktoś zaczyna toksycznie się zachowywać albo zaczyna się karmić twoją, twoją, twoją emocją. To jest, to jest temat na oddzielny odcinek, bo jest bardzo ważny. O tym, że jak przychodzą wampiry energetyczne, żeby nie dawać im swojej energii. <laughs> To też bardzo często spotykam się w rozmowach z koleżankami, co tu zrobić, co tu zrobić, bo znowu się pokłóciliśmy, czy coś tam. No właśnie, no to właśnie, co tu zrobić, no. No to będzie też o tym. Także kończąc, życie na własną miarę ciąć i mieć przyzwolenie na to, że ono się po prostu będzie zmieniać. I dać sobie na to przyzwolenie, że będzie się zmieniać. I dać sobie przyzwolenie na to, że nie muszę się wszystkim tłumaczyć. Po prostu mi się zmieniło. Życzę Wam pięknego dnia i dziękuję bardzo za wysłuchanie i będę bardzo wdzięczna za wiadomości i komentarze, dlatego że jak robi się coś pierwszy raz, to leci się na, co to jest, endorfiny, dopamina i nie stosuję używek, takich jak alkohol i papierosy. Ale moją dopaminą jest, jest po prostu cukier Lajki na fejsie i atencję na Tinderze. <laughs> No może ta atencja na Tinderze niekoniecznie, ale te lajki i te, może nie tyle lajki, ile komentarz, wiadomość prywatna o tym, że komuś coś się spodobało, czy, czy jest okej, czy ktoś by coś podzielił się swoją historią, no to jest coś, co po prostu sprawia, że ja wtedy na to reaguję i powiedzmy kolejny odcinek jest inspirowany tym, co ktoś do mnie powiedział i, i że należy to powiedzmy przegadać. I chciałabym ten podcast, żeby nie był tylko takim właśnie tym, co... Znaczy ogólnie ten podcast składa się z historii moich i moich znajomych, ale może być też z historii twoich i twoich znajomych. Także, także zapraszam do komentowania i jestem to otwarta i przepraszam, jeżeli nie odpiszę, ale sobie tak życie skroiłam, żebym miała czas na tworzenie i na swoje dzieci, więc jeżeli się okaże, że muszę wykroić więcej czasu na odpisywanie i tak dalej, no to muszę ten krój przygotować i to mi trochę może zejść, nie? <laughs> Zwłaszcza, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia i będzie dużo pieczenia i będzie dużo malowania i po prostu wiem, że będzie dużo pracy. I co mnie też cieszy, bo praca oznacza kasa. Także pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję. Pięknego dnia, pięknego wieczoru, pięknego czasu. Buziaki!